Miałem przyjemność prowadzić panel poświęcony nieruchomościom, inwestycjom w nieruchomości jako alternatywie i możliwości dywersyfikacji portfela dla inwestorów indywidualnych. Nasza rozmowa właściwie skoncentrowała się wokół dwóch wątków. Tego inwestycji zupełnie indywidualnych dokonywanych przez inwestora, tudzież inwestycji grupowych, tam gdzie inwestor powierza swoje pieniądze operatorowi, który z założenia ma doświadczenie, podejmuje decyzje inwestycyjne. Właściwie rozmawialiśmy o dwóch klasach nieruchomości, o lokalach komercyjnych i o mieszkaniach na wynajem. Wydaje się, że one są jakby z punktu widzenia inwestora indywidualnego najciekawsze. Centra logistyczne, magazyny, galerie handlowe czy wielkie biurowce raczej pozostają na dzisiaj poza zasięgiem inwestora indywidualnego. No i właściwie zgodziliśmy się co do tego, że warto z punktu widzenia inwestora indywidualnego zainteresować się nieruchomościami jako możliwością dywersyfikacji, czy nawet wręcz podstawą budowy portfela inwestycyjnego, przede wszystkim ze względu na bardzo korzystną relację zwrotu do poziomu ryzyka, który jest związany z inwestycjami w nieruchomości. Deweloperzy szacują, że nawet 1/3 mieszkań jest dzisiaj kupowana przez inwestorów, czyli nie przez konsumentów, nie dla siebie czy dla córki, tylko z myślą o czerpaniu dochodu z najmu. Podobnie jest z lokalami komercyjnymi, które jakby z natury rzeczy głównie są kupowane przez inwestorów. Także istnieją platformy inwestowania grupowego w nieruchomości. Moja firma choćby prowadzi takie, no i one się też cieszą się wyraźnym zainteresowaniem. Mówiliśmy dzisiaj przede wszystkim o dwóch błędach. Pierwszym z nich jest patrzenie na cenę metra kwadratowego, a ta cena może być wysoka, jeśli przynosi jeszcze wysoki zwrot. Właściwie istotniejsze jest to, jaki jest zwrot na inwestycji, a nie ile kosztuje metr kwadratowy. Tym bardziej, że na przykład patrząc na małe mieszkania, to przy inwestycji w 15-metrową kawalerkę cena metra może przekraczać 10 tysięcy złotych, a to wciąż może być bardzo dobra inwestycja. Znacznie lepsza od takiej, gdzie cena metra wynosi 5 tysięcy złotych. A drugi błąd, o którym rozmawialiśmy, to jest kierowanie się emocjami. Takim sztandarowym błędem jest myślenie, a ja bym tutaj nie chciała mieszkać przy inwestowaniu w nieruchomości mieszkaniowe. Tak? Moja firma zarządza blisko 1,5 tysiąca mieszkań na wynajem. Ja bym w dużej części z nich nie chciał mieszkać, bo mi z jakiegoś powodu nie odpowiadają. Na przykład są za małe dla mojej rodziny. Ale to wcale nie znaczy, że nie znajdą najemców, którzy będą gotowi zapłacić takie pieniądze, że zwrot dla inwestora będzie bardzo korzystny.
Są dwie możliwości. Pierwszą jest przede wszystkim edukacja, czyli chodzenie po mieszkaniach i oglądanie mieszkań, które można kupić. Śledzenie blogów poświęconych inwestowaniu, czy też for poświęconych inwestowaniu w nieruchomości. Są też szkolenia poświęcone inwestowaniu w nieruchomości. Są książki poświęcone inwestowaniu w nieruchomości. Na pewno warto się kształcić. Alternatywą dla edukacji samodzielnej jest inwestowanie grupowe. Można powierzyć swoje pieniądze, swoje inwestycje specjalistom, którzy już te książki przeczytali, a często je napisali, którzy prowadzą te blogi, którzy prowadzą te szkolenia itd., itd. I wiedzą, co robią. Nie mam wątpliwości, że inwestowanie w nieruchomości ma bardzo dużą przyszłość na rynku polskim. Patrząc na podstawowe statystyki europejskie nawet, no to w Polsce bardzo niewiele ludzi dzisiaj wynajmuje mieszkania, ale ten odsetek urósł w ciągu ostatnich 5 lat właściwie dwukrotnie. Tak? I jestem pewien, że będzie rósł dalej, żeby zbliżyć się do średniej unijnej, która jest 5 razy wyższa niż w Polsce. Patrząc na inwestowanie grupowe, to to jest rynek, który w ogóle raczkuje. Tak naprawdę istnieje może od roku w Polsce, podczas kiedy na przykład w Wielkiej Brytanii to jest duży biznes, duży przemysł już w tej chwili, więc także mam pewność, że Polska będzie szła w tym kierunku.